Przed rozpoczęciem tego materiału fajnie jakby zostawił subka i lajka, bo większość ludzi ogląda, nie zostawia subka, a fajnie by było, jakby zostawił. Dla mnie to daje bardzo dużą motywację.
Lecą, więc ja nie wiem. O, mamy sarnę. Jakąś tutaj szarą. No i ja też będę pizgał tak długo jak tego żółwia. Mamy mięso, które sobie zjemy. Dobra, ją też zajebiemy. Chodź tu. Może zastritamo, widać. No i mamy mięso i jakiegoś coś białego. I się zjebałem najlepiej. To jest chyba wulkan. No jak ja mam teraz wyjść? I mam to tak kopać do samej góry? Dobra, hop. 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 Dobra, wyszliśmy z tego. Gdybym chciał coś mocniejszego zabić, żeby nam co poleciało, jakiś łuk czy coś. O, świnia. Widzicie? Idzie tam. Idzie. Ona nawet nie wie, że ja na nią idę ją zajebać. Dobra, chrumko, ona nie wie, że ja tu jestem. Jest dobra, odwrócona plecami, mogę ją najebać. Jeb, świnia, zblokuj się. Pa. Zdychoj. To bardzo twarda zawodniczka, widać, że... No to ona pierdala mnie. Mamy mięso, mogę to zjeść? No to coś działo. Pa, idzie. Najebie go. Moż kurwa hopie. Ze szynki w ryj. O, postęp odblokowany. Dokonano postępu łowca potworów. No wiesz, no, jestem dobry w tej grze, tak? Jestem bardzo dobry. I tak, i musimy coś stworzyć. Z tego się robi patyki, z tej białej brzozy. Dobra, rozwalimy, zobaczymy. A level już powiem, mamy drugi, więc jesteśmy naprawdę bardzo elegancko ustawieni. O, coś mi odblokowało. Widzicie, ja wiedział. Tam jak wpadnę, to się zajebie. To nie ma sensu. Okej, ja muszę jakieś poradniki chyba obejrzeć, jak w to grać. Ale stwierdziłem, nie, ja nie będę nic oglądał. Ja się sam wszystkiego nauczę. Grałem raz na jakimś serwerze też, a to na serwerach grałem, nigdy nie grałem tak bez... O, ale mamy miejscówę. Tu się wybudujemy. Tylko to coś muszę zakryć, bo tu zombie mi wejdzie. Tu sobie damy to. I słyszę jedzenie. I dobra, i teraz będziemy mogli chyba... Albo nie. To się chyba w tym tworzy patyki, nie? No bo po coś to jest. Dobra, to zrobimy tak. Weźmiemy sobie deski. Pyk. Pyk, pyk, pyk. I chuj. Dobrze wiedzieć. Dobra, że to tam, to nam się nie przyda. A z tego co możemy zrobić?
Też nic nie możemy zrobić. Dobrze. Okej. A z drewna? Powinno być patyki. Jak się robi deski? Nie deski, tylko ten. Patyki. Przez książkę mamy. Ja to jestem debil, ja to jestem debil. Dobra, mamy książkę, która nam pokazuje. No, ja wiem, mówiłem, że wiem. I tak zrobimy. Okej. Już mam, o, widzicie, ja nawet nie muszę tego wkładać, bo mi to samo robi. Dobra, mamy patyki. I tak, żebyśmy teraz zrobili sobie jakiś kill-off, to nie zrobimy, bo ja nie umiem. Ale tak, dawało się patyk i dawało się chyba, nie wiem co, ale co się dawało. Nie mam pojęcia co. Ale mamy przecież to. Okej, dobra, chyba w tym będziemy musieli to zrobić. O, <laughs> ja to jestem dobry. I tak, wpierw musimy sobie zrobić sikierkę, którą już mamy tutaj. Pyk, damy sobie tak. Miecz, jakbyśmy się bili, a raczej tak będzie. Trawę, to potem zajaramy. Sikierę mamy, kilof przede wszystkim. O, ho, ho, ho. Nie, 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 koleżko. Wpierw musimy zrobić patyki. To ten lepszy patyk jest? Już wcześniej zrobiłem z innego drewna. Czekaj, czekaj, czekaj. Patyk. Dobra, to potrzebujemy deski. A żeby te białe deski mieć, to jak ja mam je zrobić? Jak ja mam białe deski? Nie, to są normalne dechy. Już mam tu. Hopa. Dobra, zrobimy tak. Pyk, o, pyk, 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 pyk. <laughs> Pikuś. Ja już umiem. I tak, musimy zrobić sobie kilof, który potrzebujemy. Damy sobie go tutaj. Dobra, to sobie odstawimy. Już mamy sprzęt na ataki i wszelkiego rodzaju różne sytuacje. Dobra, jak zrobić ognisko? Żebyśmy sobie zjedli, bo się mamy low HP. Więc ognisko sobie zaraz zrobimy w tym czymś. O, mam ognisko. Potrzebujemy tak. Węgiel. Ja ze Śląska jestem, to węgiel mam. Drewno i patyki, które też mamy. Czyli musimy zrobić co? Jakie to jest? A, brzozowe też możemy zrobić. Dobra, to jedziemy brzozę najebać. Jedziemy brzozę napierdolić. Dobra, gdzie jest brzoza? Mam brzozę, mam 5. Okej. Gdzie ja to miałem? No i chuj. Zabij mnie.
Prawie mnie wysadził. O, i znalazłem. Okej, ognisko. No i mam wszystko. Trzy patyki, raz, dwa, trzy. No i chuj, dalej nie pamiętam. Ognisko. Mam... Aha, to muszą być chyba trzy, kurczę. A węgla nie mam. Muszę węgiel kopać. Może tu gdzieś będzie. Tu wykopię. Nie wiem, coś zrobiłem. Dźwignia. Dźwignię to temu krypierowi, który wysadził, mogę zajebać zara. Dobra, musimy węgiel znaleźć. Tam jest węgiel. Ale żeby się tam dostać, to ja nie wiem, co mam zrobić. Po prostu zrobimy to taktycznie. Łopatki nie kupiłem. Nie, zrobimy to... O kur... Nie, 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 nie. Czekaj, jak to rozdupi, to się zabije. O, o, o. Hopa. Jeszcze raz tak zrobię, to nie będę żył. Okej, okej. Okej, opa. Idę po węgiel. Hop, hop. Ale bym na ryj poleciał. Dobra, mamy węgiel. Będziemy go kopać tydzień. Mamy węgiel. Mielibyśmy. Mamy. Okej. Okej. Spływą po mnie jak po mgle. Okej, dobra. I teraz to będziemy się ewakuować bezpośrednio. Hop, hop. Dobra, to rozdupi. Hop. To co to jest? Zaraz zobaczymy, jakie może ciekawe tutaj rzeczy. Okej, dobra. I co? I gówno to dało. Dobra. Idziemy, hop. Słyszę go gdzieś na górze. Hop. Hop. Dobra, rozdupi to szybko. Elegancko. I mam tak wysoko tam iść? No to co? No to trzeba, nie? Teraz walę, pyk, pyk. Dobra, ale ciemno. Ja nie lubię. Nie lubię takiej sytuacji. Hop. Dobra, to sobie wszystko rozkopę. Rozkopałem. Tu se rozkopię, tu se skoczę. Tu se rozwalę. Tu se rozkopię. Tu pyk, pyk. No i tutaj rozkopię. Dobra, teraz rozkopiemy szybko to. I znając życie jakiś to będzie stwór i wybuchnę. Bo coś tu podejdzie. Ale ja ognisko szybko No i chuj, po mnie. Hop.
Wyciągnę miecz. Świetnie. No idzie, no i idzie. Wypierdalaj, kurwa, nie zaprosiłem cię na kawę dzisiaj. Dobra, łogień. Przede wszystkim łogień. O, pyk, hop, hop, pyk. Pyk, pyk. Nawet grzyby sobie możemy zjeść, to halucynacje będziemy mieć. Jak to teraz? Aj. Pikuś. Jak to teraz da na ogień? W dzisiejszym odcinku to tyle. Jakbyś chciał więcej, zostaw lajka, zostaw suba i będziemy dalej grać. Odrodzenie kończy się nową grą. Serio? Okej. Postaram się jakiś tutaj znajomych zaciągnąć, żeby ze mną grali i mnie uczyli, bo ja jestem totalnym debilem. Ale już się tutaj poli wszystko w pizdiet i mam to w totalnej dupie. O, i tutaj byśmy mogli usmażyć tego steka. Kury mamy już, wszystko mamy. Można powiedzieć. Okej. Tu mamy drzewo, które wygląda jak grzyb. By my na górze sobie zrobili chałupę. Ja tutaj postaram się rozbudować to wszystko, żeby to było piękne. Tylko nie o tych godzinach, bo to się... Jak to zapisać? Jak tu sejfa zrobić? Jak to... Zapisz i wyjdź. O! No. Więc jak chcesz więcej odcinków, zostaw lajka. I nie bądź fajka. Pa, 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 pa.